Lej, kaczor.
Leję, panie profesorze, leję.
Lej, o, das ist tempo, ładnie, ładnie. Znów fajnie to wygląda. Lej, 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 lej. Siemanko, siemanko, witajcie wszyscy na naszym kanale. Jest z nami dzisiaj Kaczorek i bardzo wam się spodobała seria z akwarium, więc dzisiaj ostatni prawdopodobnie raz nagrywamy serię z akwarium, mianowicie będzie dzisiaj woda oraz olej.
Dobry.
Zrobimy tak zwaną dwufazę, czyli oddzielimy wodę od oleju i zobaczymy, jak taka pirotechnika pali się w oleju, a potem będzie przechodziła do wody i później zrobimy na odwrót, najpierw będzie woda, a później olej. Więc nie będziemy was zanudzać, bo pewnie jesteście ciekawi, jak to wszystko wygląda. A więc zapraszamy do oglądania.
Do oglądania.
Dobra, wlewaj, kaczorku, wody, tyle ile ci powiedziałem. A więc wlewamy najpierw nasz pierwszy składnik, wodę. Mamy dzisiaj piękne słońce, ale niestety jest silny wiatr. Mam nadzieję, że nie będzie nam przeszkadzał. No i dobra, mamy tyle wody, dzisiaj nie będzie zbytnio na dużo. A tutaj mamy magiczny składnik, ulej sąsiada. Masz, kaczorku, czyń powinność, lej.
Dużo?
Na środek, na środku lej. Dawaj. Zgęstniał. Zgęstniał olej. Jak się ładnie na dnie osadza. Mam nadzieję, że... O, teraz jest chyba se magnifico coś. No i dobra, kaczorek. Nie będziemy przeciągać. Zaczynamy nasze eksperymenty. Co?
Nie, chyba nie pokażę, sam.
Wlazło do chałupy? Nie pierdol.
Ty, zobacz, jakie wulkany się tworzą, zobacz. Widzisz, jakie wulkany się potworzyły na środku?
Aha, bo już ten.
Ogień masz?
Mam.
To daj mi ognia. Ładne wulkany się potworzyły. I mam właśnie nadzieję, że taki efekt nam się tutaj wytworzy. Na początku weźmiemy coś delikatnego, lightowego. Dawaj tego zapalniczka. Dawaj! Na początku lecimy z kolorowymi, zimnymi ogniami. A więc bierzemy
Jak będzie na rowerku, to coś jej walniemy, żeby ją strąciło.
najpierw bierzemy zielony, zimny ogień i pali się. A w oleju? Tędy co wsadziłem się ulatnia, widzisz?
Mhm.
Jak to fajnie wygląda, ty. Jak w mrowisku. Zobacz.
Jakie kulki się tworzą, widzisz?
Pa.
O.
Jak w mrowisku, tak, jak w mrowisku. Pa. Blub. O, a zobacz na moją rękę. Patrzcie na moją rękę, jest cała w oleju. Spalony diesel TDI. Spalony diesel kaczor. Dobra, dawaj ty podpalaj, bo ja już mam tą łapę dość mocno ufajdoloną.
A i teraz ja mam popróbować.
Nie, dawaj odpalaj teraz niebieskiego. Dawaj tutaj ruchy, kaczor, no ruchy!
Gdzie jest niebieski? A tu jest.
Tu jest, odpalaj.
A, zapomniałem, no tak.
Ty masz dobro tę zapalniczkę. I teraz niebieski.
A to? No to od ciebie.
Patrz. To samo jest, widzisz?
Ale kpa.
Pa. Ło! Jaki smalec. Aż się smalczyk zapalił. Taki smalec się stworzył, nie?
No.
Dawaj teraz te większe zimne ognie, co są?
Te?
Tak, tak, dawaj teraz tego wariata damy. Teraz robimy takiego, zobaczcie. Teraz już poprawiliśmy się troszeczkę. Dawaj, odpalaj. Jak wiecie, nie wkładamy pojedynczego, bo gasną. To włożymy całą Maseratiego. Jak się rozkokosi. O, z tej strony, bo tu jest trochę czyściejszy.
O, wsiada. Jedzie na rowerze.
Pa! Zobacz! Ło! Ło, stary!
Pa, płonie.
Płonie, normalnie akwarium płonie. No to olej musiał się palić w takim bądź razie.
No.
Ja, zobacz. Tu musiał się olej zapalić. Dobra, krótka przerwa na reklamę. Dobra, kaczorek, lej, ale tak delikatnie lej teraz wodę.
O kurna,
Delikatnie, bo to się zbuduje i nie będzie takiego efektu pożądanego. No i ładnie, delikatnie. Lej, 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 Grzesiu, lej, lej, lej. Jaka dziurka się robi. Ładna dziurka się robi. Nice. O. Ale dziurę żeś zrobił, ty. Widzisz?
Mhm.
Jaka wielka dziura tam powstała? Dobra, będzie. A jak teraz pada, jak to chodzi? Zobacz, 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 jak szybko zaszło, pa. Jak się zalała. Dobra, podpalaj kaczor teraz Magic Ballsa. Dawaj, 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 dawaj.
O kurde.
Co? Podpal normalnie, nie dygaj. Zobaczymy, czy będzie się wbijać w olej, ty. Zobacz. Nie da rady. Pa, a teraz w oleju? Pa. Jak chodzi, ty. I w oleju się pali. Widzisz?
Mhm.
W wodzie się nie pali, a w oleju się pali. Zobacz, ty. Patrz, w oleju się pali pirotechnika.
Ty, to akwarium nie pójdzie od tego wstrząsu?
Zobacz. A w wodzie? Pa. Widzisz? O! Dobra, i starczy. Robimy cięcie, bo musimy znów wymienić. Ty, wystrzeliło!
No bo do góry nogami dałem.
Wystrzeliło, no i dobra. Ty, może jeszcze coś sprawdzimy.
<laughs> Chodziłeś do góry.
Dawaj. Jeszcze sprawdzimy sobie rakietę ze spadochronem. Podpalaj, kaczorku. No i... Fuck! Fuck! Trzymaj to akwarium tak. I... No i dobra, po długim sprzątaniu lecimy dalej z pirotechniką. Kaczorku wlewaj, teraz wlewamy olej rzadki, który powinien pływać na wodzie. Dawaj. Lej, Grzesiulek. Wii. Ale epicko to wygląda. Powiem ci, fajnie, fajnie. Normalnie czary z mydła robisz. Lejesz biały olej, a tutaj normalnie powstaje coś.
Dokąd?
Już. Nalałeś, no patrzcie, nalaliśmy białego płynu, a powstało coś takiego. Widzieliście jakie czary z mleka? Kaczor, jak ty normalnie magik jesteś.
No ja wiem.
Zrobię ci przy tym ładną sweet focie. Dobra, to się kameruje. Teraz poczekaj, poczekaj. Zwróćmy uwagę na pewien eksperyment. Dlaczego przedtem było wszystko niebieskie, a teraz na dole jest niebieskie, a u góry jest jasne? Odpowiesz mi, kaczorku, na to pytanie?
Tak.
Dlaczego?
Ponieważ olej się nie miesza z wodą, więc jak olej, który zmienił barwę,
No. No.
Zostało jako cięższy, że jest na... Tfu! Że jest...
Aha.
Czekaj, jak to było? Kurwa, to się chemia kłania. Czekaj, bo olej idzie na górę, a woda zostaje na dole, więc... Zabarwiło... Olej nie jest tak cały się nie zabarwi, ponieważ jest za gęsty. Jakoś tak.
Weź rakietą zamieszaj. Zamieszaj rakietką, ale odwrotnie, o tak. Patrzcie. I nagle się jaśniejsze zrobiło, się wymieszało.
Dobrze,
I przypatrz się, gdzie teraz jest olej.
Na górze, w tych bąbelkach.
Na pewno?
Czekaj. No, te większe takie bąbelki to olej jest, to nie woda.
Zobacz tu na dole, jaki wir się zrobił, widzisz?
Aha.
Zrób mocniejszego wira. Dla tych wszystkich, co się potem zapytałem, cały olej pójdzie do utylizacji, do odpowiedniej siedziby. Tam, gdzie się utylizuje olej, jak wymieniacie sami w samochodzie. No i dobra. Dalej nie wiesz? Grzesiu, na chłopski rozum.
No.
Jak olej się nie miesza z wodą, oleje są gęste i rzadkie, więc od...
No. To idą na górę.
No właśnie, albo idą na dno.
Albo idą... <laughs>
No.
No tu wygląda, że woda jest na dole.
No i dobrze powiedziałeś, no.
No.
Woda jest na dole, bo woda się zabarwiła, a olej się nie barwi.
No.
No.
Znaczy barwiły się tylko jakieś małe kropelki. Nie barwił się cały.
No. Jeśli chcemy połączyć wodę z olejem, są do tego przeznaczone specjalne substraty używane, nawet w spożywce, i wtedy mieszamy olej z wodą, się łączy i powstaje jednolita masa. Poprzednio w akwarium widzieliście olej gęsty, który po prostu był gęsty. Dlatego się mówi gęsty, bo był gęściejszy od wody i woda nie mogła po prostu się przez niego przedrzeć i był cięższy i poszedł na dno.
I był cięższy.
Tutaj mamy olej lżejszy i poszedł na górę po prostu.
Więc poszedł na górę. No.
To tyle z takiej prostej filozofii i takie szybciutkie sprostowanko na temat tego w litrze, na przykład w butelce litrowej Coca-Coli zmieścimy kilogram wody. W przeciwieństwie tego lekkiego oleju w litrowej butelce nie zmieścimy kilograma, tylko zmieścimy 0,75 deko, czyli 750 gram.
Mililitr.
Ciężkiego oleju byśmy zmieścili za to kilo 200 w litrowej butli, po prostu, no. Cięższy i lżejszy olej. Lżejszy idzie do góry, cięższy idzie na dno, czyli wartość powyżej 1 kg tonie, a wartość poniżej 1 kg unosi się na wodzie. Więc tamtego oleju jakbyśmy wylali do jeziora, pójdzie na dno i nawet nie będzie śladu, nie będzie żadnych plam. A ten olej jakbyśmy wylali do jeziora, byłaby wielka jedna brzydka plama. Więc koniec tego biadolenia, bierzemy się za eksperymenty, niech się teraz osadzi, a ja sobie złapię ostrość.
Złoty to po niego pojedziemy?
Dobra, teraz sprawdzimy sobie, co się stanie z lądem. Mieliśmy go do gęstego wrzucić, ale no niestety.
Gęsty poszedł się walić.
Tak.
Teraz się obawiam, co będzie z tym słoikiem, wiesz?
No też twierdzi.
Oby nie. Ło, zobacz jaka ta. Ląd wygląda w taki sposób. Teraz nam się zrobiło coś takiego, że jest woda, coś zmieszanego woda z olejem i taka czarna plama i ten. Dobra, teraz weźmiemy sobie bączka. I tego bączka, podaj drugiego kaczor bączka. Najpierw jednego wrzucimy do oleju, drugiego wrzucimy do wody. Ale to fajnie wyglądało. Człowiek, jakbyśmy gotowali te. Raz, dwa, trzy, gotuj ty z machonym. No i nasz olej już taki piękny, kolorowy, bialutki nie jest. Już ten olej się zrobił taki mało klarowny, a woda na dnie zrobiła się dość czarna.
A jeszcze mrozi.
Mamy kulki dymne, ale żebyśmy powtórzyli owy eksperyment, niestety musimy wymienić nasz zbiorniczek. Lej, kaczor.
Leje, panie profesorze, leje.
Lej, o, das ist tempo, ładnie, ładnie. Znów fajnie to wygląda. Lej, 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 lej. I dobra, starczy, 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 bo może jeszcze to wykorzystamy.
Idę wolo.
No, ideolo, jak to kaczor mówi. Teraz weźmiemy sobie kuleczki dymne. Mamy takie kulki dymne. Ładna ostrość jest. No to kaczor, masz kuleczkę zieloną. Ty lubisz zielony kolor.
Podpalać i wrzucać.
Tak jest, podpalaj i wrzucaj, panie kaczasta mordo. Dawaj. Przytrzymaj troszeczkę, bo może się nie zakopcić. Brawo ty. Dobra, patrzcie, jak to się robi, czekaj.
No, pokaż, profesjonalist. No, pokaż, panie, jak to się robi.
Czekaj, bo tu same takie jakieś nędze mi wypadają. O, jest jakaś taka.
No, pokaż, mistrzu.
Przecież to jest kulka dymna, a nie granat.
Niebieska do niebieskiego.
No. Już? Koniec?
No i niebieski dymek.
No, niebieskie do niebieskiego. I teraz tak, mamy tu niebieskie, tu niebieskie i tu niebieskie.
Aha.
Dobre. No to teraz weźmiemy sobie, jak... Czekaj, za dużo tych kolorów nie ma, bo te klaskowe to takie... O, czerwony mamy. Mamy teraz czerwoną kuleczkę. Lubię kolorowe kaczki. Wow! Zobacz, jak to na dnie wygląda teraz, widzisz?
Jakaś taka żółtawa się zrobiła.
Ja pierdzielę, ty, ale epicki efekcik wyszedł. Wow! Dawaj kolejną.
Teraz żółtą.
Dawaj żółtą. Ja wezmę kamerę, tylko odczepię, żeby sobie z bliska poglądać.
A palnikiem daj.
Masz palnikiem? Czekaj. O.
Dawaj. Ole czarna się zrobiła. Nie? Zobacz co to...
O, i bąbelki jakieś wyskoczyły.
Patrzcie, co tu jest na dnie. U góry Co?
Co, biała?
Zobacz, jakie farfosle pływają. Dawaj, rzucaj białą. Zobacz. Tutaj te kulki. Ta woda taka dosłownie żółto-brązowa jest. Jak fajnie opadają, nie? Zobacz. Dobre, ty!
Jest jeszcze jedna biała.
Dawaj jeszcze raz. Ale ty, jaka mozaika wychodzi. Dawaj, wystawimy na Allegro. Za 10 tysięcy. Drugiej takiej nie będzie. Turbo dostało. Jezu, zobacz, jak to wygląda na dnie, co?
No.
Kaczor, co teraz weźmiemy? Zastanawiam się, co by tu wziąć.
Ale ładnie zabarwiło. O, fajnie.
No.
Jakie tu kształty się porobiły.
Gdzie?
Tu.
Aha, ale fajna mozaika. Patrzcie.
Patrz, od słońca jak się odbija, to widzisz takie tu czerwone. Tylko musisz pod słońce. Słońce.
Mówisz?
No tylko musisz jakoś tak przycelować, że to słońce raziło tak pod kąt. To wtedy widać.
Nie, ciężko będzie dostrzec. Jaka mozaika. Dobra. Dobra. A więc, kochani, lecimy dalej.
Z tym olejem.
Z tym olejem. Lej, kaczorku. Tutaj go tak. O. Lej go w taki sposób. Trzymaj, ja idę po rękawiczki. Założymy. Dużo go nam nie zostało tego gęstego, no ale musimy sobie dać jakoś radę. Mogliśmy go tak naprawdę do słoja przelać. Ale prawdziwy weteran da sobie radę.
Sraczka. To tak jak to ja dzisiaj tak rano miałem, no.
Dobra. Teraz, kaczorku, dawaj rzadki olej.
O.
Tylko lekko lej go, lekko lej go.
Tak jest.
Leciutko go nalej. Ja ci powiem ile. Lej go ładnie, delikatnie. Staraj się na szkło lać. Nie na olej.
O, po szkle tu.
Dobra. I mamy już tak zwaną dwufazę. Tu mamy gęsty olej, tu mamy rzadki olej, a tutaj mamy wodę. I teraz wlewamy po prostu wodę.
Machony znowu na niebiesko olej się robi.
O kurde.
I teraz mamy dosłownie trzy fazy. Gęsty, rzadki, nie no, gęsty, wodę i rzadki olej. Widzicie? Tak to mniej więcej wygląda. I teraz, kaczorku, twoim zadaniem jest weź rzymski, wulkan. Jest wulkan.
Gdzie wulkan?
No jest tam, tak. To już będzie ostatni eksperyment. I po prostu go tak wśliźnij, wiesz.
Ale tu bokiem, ale jak się zacznie palić?
Tutaj tak. Nic się nie zacznie palić.
Ale nie, jak zacznie się wulkan.
A, nie mam pojęcia.
On już wybucha?
Chyba nie. Mam nadzieję, że nie.
Dzięki.
Ty na kiju go trzymasz. Głębiej go tam wsadź. Ale czarne to się zrobiło wszystko. Ale czarnucha. Dobra. Wyciągnij go już, koniec. Nie wiem, czy będziecie widzieć na kamerze. Mamy trzy, jak to się mówi, gleby wulkaniczne, nie? Jak na tym, nie?
Aha.
Pyk, pyk, pyk. Trzy rodzaje mamy. Gęsty olej, w nim są sadze osadzone, widać, nie?
Mhm.
Takie nie rozpuścił się za bardzo, tylko tak jak kiedyś ląd żeśmy wkładali. Później masz wodę, no to woda jest najbardziej zanieczyszczona. No i górny olej, bo tutaj te sadze wychodziły. Tak to wygląda z góry, zobaczcie sobie. Górne...
Bardziej właśnie nie wiem czemu, ale mi wygląda, jakby na samej górze była woda tutaj.
A spójrz od góry, spójrz od góry.
Aha.
Spójrz od góry, zobacz, że olej jest czysty górny.
Aha.
No, górny olej jest czysty, patrzcie.
Ta.
Z tej strony pod światło.
A to...
Spójrz z tej strony od światła. Spójrz z tej strony od światła, zobacz.
Aha.
Widzisz?
Ano.
Woda jest najbardziej zanieczyszczona.
No tak.
Tak to mniej więcej wygląda. No. Więc co, kaczorku, jeśli się odcinek spodobał,
Łapeczka w górę za ten eksperyment. Otóż jeszcze nie zapomnij o subskrypcji i dzwoneczku, jeśli chciałbyś być na bieżąco z odcinkami i chciałbyś nas wspomóc. Zapraszamy też na Machony Live do sklepu Pirohit. No i co? W tą ładną pogodę i Machony 6x9, ja Instagrama jeszcze nie posiadam, biedny jestem, nawet na Instagrama mnie nie stać, chociaż jest za darmo.
Instagram 6x9.
No i w tę piękną pogodę możemy zakończyć ten odcinek, więc trzymajcie się cieplutko.
Na razie.
Cześć!